Cześć, witam serdecznie. Jest ze mną Pablo i to właśnie i, i pokażemy dzisiaj pewną y, sytuację.
Dzień dobry, dzieci.
Nie wiadomo, czy jest to błąd wizualizacyjny, czy też y, jest to celowe zagranie ze strony Wargamingu, co by utrudnić rozgrywkę, a kto się temu nie przyjrzał, to może o pewnych sprawach nie wiedzieć. Hmm. Dobra, tu już jesteś niedaleko, nie?
No to zaraz będę na, na miejscu.
Dobra. Więc tak, mamy widok taki z lufy i mamy widok z zoomu. Z pełnego zoomu. I teraz o co chodzi? Podjeżdżamy sobie, mamy sytuację w grze. Ktoś się z nami skleja. Ktoś się z nami skleja i już opowiadamy, o co chodzi. Tak, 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 żeby się nie, nie tego. Dobra, i teraz tak. Weź mi, Pablo, powiedzmy, celuj w ten wizjer, który jest pod, pod lufą. Widzisz, taki, taki prostokącik.
We was kierowcy, co?
Tak jest, dokładnie. I teraz my z tego zoomu próbujemy zablokować strzał. No i wkładamy rurę w rurę kolegi. No i tak to wygląda. Jest ta rura w lufie kolegi. Zablokuj teraz yy, wieżę.
Mhm, zablokowaną.
Ja również. O, jednak nie. Czekaj. A dobra.
No nie, bo poruszałem, a z Kotackiego to cię nie da.
I teraz spójrzcie, jak to wygląda. Wygląda to właśnie w ten sposób. I jest to przekłamanie wizualizacyjne, na którym ludzie potrafi, potrafią, próbują się bronić przed przeciwnikiem. No i teraz następna sprawa. Dobrze. Weź, celuj lufą do góry, tak nad moją wieżę. Po prostu tak, tak o do góry. Dobra.
No.
I teraz lufę wkładam w twoją lufę. Tak, blokujemy.
A.
I spójrzcie, jak to wygląda.
Okej, no.
Lufy nie pokrywają się tak jak w widoku, z widoku lufy, tylko są obok siebie. Nie wiem, dlaczego tak jest. I ty chyba, Pablo, też nie wiesz, dlaczego tak jest, bo jest to
No, według mnie to jest... Według mnie to znowu nie patrzy, nie specjalnie, no według mnie to patrzy znowu nie patrzy z widoku lufy, no z widoku, gdzie znajduje się, kurde, wizjer celowniczego.
specjalnie.
Czyli według mnie to jest takie...
Albo, albo i tak, ty, słuchaj, to, to jest...
Może to i tak, to, to by tak według mnie, ale, ale, właśnie. I w tym momencie i tak się lufy powinny pokrywać, bo lufa w lufę, ale i tak patrzysz na celownik, widzisz, że lufa masz moją, twoją lufa <laughs> jest w mojej lufie i patrzysz na celownik i on patrzy gdzieś tam w pizdu, no nie?
No właśnie, dokładnie. A teraz weź się troszeczkę, o...
No ale to by powinno też widać.
O, dobra, dobra, dobra. Tu, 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 tylko tymi y, hamulcami wlotowymi, tak?
O.
Y, tak, niżej.
No dobra.
Czekaj, kawałek podje... Niżej weź, opuść lufę. O, do, wyżej, wyżej, tak, tak, ciut, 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 ciut. O, dobra, dobra.
No patrzę ci centralnie w... w jarzmo działa. Centralnie w jarzmo patrzę.
Czekaj, ja się trochę cofnę. Ten, ten, dobra, i teraz tak, mamy lufę w lufie. Blokujemy. No i znowu jest.
O, nie do końca, <laughs> kurwa.
I to...
<laughs> Nie do końca, nie lufę, lufę, bo według mnie to o teraz na przykład stoję w tej odległości od ciebie i widzę, że celujesz, kurwa, pizdu mać. Dużo mać.
No właśnie, no właśnie. Właśnie o to chodzi.
No właśnie. Czyli to by było tak, że patrzysz z lewego włazu.
To jest...
Jak patrzysz z, z kamery z trzeciej perspektywy, to że patrzysz, kurde, z trzeciego włazu.
No, no, dokładnie.
I teraz pytanie, jak ty włazisz, patrz, patrz mój wcześniej, patrz ten właz, ten sam, na wieży. No i jak to wygląda teraz?
Na lewo u ciebie, tak?
Teraz by się pomału krzy...
Czekaj, czekaj, na lewo.
Eee,
W, w, który włas mam patrzeć, mówisz?
tak.
Twój lewy czy mój lewy? Twój lewy?
Twój lewy, czyli mój prawy. Nie no, mój lewy, sorry, mój lewy, mój...
Aha, dobra. Ten, ten cycuszek taki, co wystaje, to kółeczko, tak?
No tak, tak, tak.
Dobra. No i...
I mój prawy był to był, tak?
No i... Yy...
Twoje lewy.
Nie no, wychodzi, wychodzi nad. Chociaż można by było powiedzieć, że zahaczy o ten wizjer.
No zahacz, no.
Tylko...
We wizjer dostałeś, no i no.
Aha.
I to, no też, ding.
Nie no, jak się celuje?
No.
To dziwne to jest, bo to jak się celuje...
A, a właśnie, a teraz...
No.
Ale to też wchodzi. Jak patrzę z trzeciej osoby z kamerki. Niby w to samo miejsce celuje.
No to... Lufy są magiczne. Nie wiadomo, o co chodzi.
No tak.
Tak naprawdę.
No tak jest, dokładnie. No teraz by mi się lufy skrzyżowały, no nie? No patrzę gdzieś tam.
Znaczy ja teraz akurat patrzyłem z tego, no ale teraz powiedzmy, no to początek lufy. Teraz ustawiam sobie. Pyk. No a, a celuję koło ciebie tak naprawdę, nie? No także ciekawa sytuacja.
No właśnie to samo jest. Właśnie, o to chodzi.
To jest ciekawa sytuacja.
Czyli no, abyś z pierwszej perspektywy nie mógł zablokować strzału przeciwnika.
Dokładnie. O tym nie mówmy, bo to będzie za dobrze.
No tak.
Tego nie było słychać. Dobra. No to teraz, teraz po gongu, tak?
<laughs>
Od, oddalmy się na jakąś odległość. Prawda?
A, no dwadzieścia metrów.
No powiedzmy, no. I możemy się młócić. Strzelaj.
Tak. Proszę, no możesz mi oddać. Muszę wyjść pod kurwa tego czołgu. A czekaj, spróbujemy cię wysadzić. A czekaj, stój, to stój tak stoisz. Dingła.
Hmm.
Patrz, wizjer też kurwa nie wchodzi, a jesteś delikatnie skontowany.
No to się skąd?
Nie no, próbuję, wiesz, wierzgać czołgiem, czy to coś da, czy nie.
Nie, jak ja strzelam, to, to nie, nic ci nie da, nie? Bo to ja strzelam.
No.
A?
Dlaczego dziś?
<laughs> Lówka.
<laughs> A.
Lówka tu, lówka tam.
Lówka.
A teraz spróbujemy... A, dobra, niech będzie tu.
Dobrze, kogo wchodzi? A, w gąski weszło.
Jak to w gąski?
No w gąski. Ale oscypek.
Taran! Huh. No, dobra.
<laughs> Mam taranowanie i osłonę przeciwodłamkową.
No to zabijaj i kończymy film. I dziękujemy za uwagę.
Okej.
A bardzo serdecznie dziękujemy. Dobranoc, do widzenia.
Dzięki, nara.